Cześć, tu Rafał z BoboWózki Jelenia Góra. Dzisiaj opowiemy Wam o fotelu Swandoo Marie trzy. Jest z nami dzisiaj specjalista firmy Swandoo, który opowie Wam o zaletach tego fotela, czym się wyróżnia na rynku oraz jak go poprawnie zamontować. No to chyba zaczynamy.
Witajcie, moje imię Mateusz, jestem z firmy Swandoo. Chciałbym Państwu zaprezentować, może na samym początku mamy sezon wakacyjny w Toni, dużo wyjazdów, prezentację montażu fotelika Swandoo Marie trzy w samochodzie, żebyście Państwo mieli łatwiej to w poprawny sposób zrobić przed wyjazdem, żeby Wasze dzieci były bezpieczne.
To powiedz nam, od czego zaczynamy montaż fotelika.
Aby zacząć montaż, najlepiej jest od wyciągnięcia prowadnic Isofix. Wystarczy złapać pętelkę lewą, prawą, przed siebie, wyciągamy prowadnicę, wpinając ją w system Isofix w aucie. Musimy znaleźć, gdzie jest prowadnica. Zapali nam się zielony znacznik z lewej strony, z prawej strony. Wtedy łapiemy nogę stabilizującą, dociskamy fotelik ruchem lewa, prawa, lewa, prawa. I ostatnim elementem jest ustawienie nogi stabilizującej. Ustawiamy ją tak, żeby też zielony znacznik nam się pojawił na nodze.
A
Sprawdzamy stabilność fotelika na kanapie samochodowej. Jeżeli fotelik jest stabilny, mamy to wszystko prawidłowo zainstalowane.
Okej, przejdźmy teraz do salonu i opowiedz nam o cechach tego fotelika.
Dzień dobry, mam na imię Szymon, jestem przedstawicielem marki Swandoo. Dzisiaj zaprezentujemy Wam fotelik naszej marki Marie trzy. Jest to fotelik obrotowy o trzysta sześćdziesiąt stopni. Co charakteryzuje nasz fotelik, to już zaczynam od samej nazwy Marie, który bierze się od imienia Marie Curie Skłodowskiej. Zawsze nazywam nasze foteliki od osób, które coś zrobiły dla świata. I tak właśnie mamy dwie wersje. To jest Marie, która jest o trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy wersję też Curie, która jest tylko tyłem do kierunku jazdy, czyli o sto osiemdziesiąt. Parę rzeczy, które jest tak naprawdę w tym foteliku fajne, to przede wszystkim świetna pozycja leżąca w aucie. Oczywiście możemy sobie też fotelik wypionizować, jak dziecko potrzebuje, ale pozycja, którą uzyskuje fotelik nawet na skośnych autach, jest bardzo fajna, dzięki czemu unikamy tego problemu padania głowy w foteliku. Kolejną rzeczą, którą wprowadziliśmy w foteliku, jest na przykład też blokada, żeby rodzic nie mógł obrócić fotelika, jak dziecko jest zbyt małe. Macie tu specjalną linię na zagłówku informującą dopiero od kiedy dziecko może przejść do kierunku jazdy. Oczywiście zalecamy, nawet jak przekroczymy tą linię, zobaczcie, że możemy sobie obrócić, a poniżej nie. Oczywiście zalecamy to, że nawet jak przekroczymy fotelik yy, ponad za tą granicę, to żeby dziecko jeździło jak najdłużej tyłem do kierunku jazdy, wtedy jest najbezpieczniejsze. Fotelik posiada kilka takich też bardzo prostych funkcji, żeby dla Was było Łatwo ustawić fotelik też dla dziecka, parametry fotelika, no bo oczywiście fotelik jest, jedną rzeczą jest dopasowanie fotelika do auta, żeby był oczywiście bezpieczny, ale druga rzecz to, żebyście wy jako rodzice umieli też prawidłowo ustawić zagłówek i pasy na dziecko. To też jest bardzo ważny aspekt, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Dlatego na naszym foteliku macie taki, taki wskaźnik eye levela. Jest to wskaźnik, który pokazuje Wam, jak prawidłowo dostosować wysokość zagłówka w zależności od wzrostu dziecka. Więc tutaj po prostu pilnujemy, żeby oczy były w tej granicy i wtedy mniej więcej będziecie mieli prawidłową wysokość zagłówka. Oczywiście każde dziecko jest różnej budowy, więc też dodatkowo pamiętajcie, że patrzymy też na wysokości po prostu linii ramion, jak w ramiona wchodzą i pas. Żeby ułatwić Wam wkładanie dziecka, zrobiliśmy też taki pasy z takimi magnesikami. Zobaczcie, że wystarczy dotknąć naszymi, naszymi osłonkami na pas barkowy do zagłówka i magnesiki przytrzymują nam pasy. Dzięki temu będzie Wam dużo łatwiej włożyć dziecko. Te pasy nie leżą po prostu na, na foteliku. Wystarczy tylko delikatnie dotknąć, wyrzucić sobie pasy na, na zewnątrz. Wtedy mamy bez problemu łatwo, łatwiej włożyć dziecko. Fotelik jest też tak zrobiony, że mamy jakby głowę, plecy i kręgi szyjne w tej samej płaszczyźnie, dzięki czemu uzyskujemy świetną pozycję siedzącą dla dziecka. Zagłóweczek jest bardzo miękki, jest bardzo elastyczny, dzięki temu jest komfortowy dla dziecka, szczególnie przy dłuższych podróżach. Nie jest to steropian, który jest twardy i tak naprawdę nie jest to zbyt komfortowe dla dziecka. I jest tutaj fajna pianeczka, która jest bardzo ergonomiczna. Dzięki temu też uzyskujemy świetne wyniki podczas crash testu. Fotelik ma pięć gwiazdek przy uderzeniu tyłem do kierunku jazdy. Jest to jeden z fajniejszych, wyższych wyników, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Ogólna ocena tego fotelika to jest cztery gwiazdki, bo jest oczywiście i tyłem, i przodem. Fotelik posiada też takie, oprócz osłonek na pas barkowy, też ma na pas biodrowy. Nie zawsze to foteliki mają, jak jest okres wakacyjny, dziecko będzie w samych body, no to rodzice później nie chcą naciągnąć tych pasów mocno, bo ten pas gdzieś biodrowy wrzyna się też troszeczkę w ciało dziecka. Tutaj macie dodatkowe osłonki. Przy zapinaniu fotelików też mamy jedną małą podpowiedź dla Was, dlatego że jak wracacie, przechodzicie z fotelika mniejszego na większy fotelik i chcecie naciągnąć pasy, jesteście na, rodzice są nauczeni, że w fotelikach grupy zero zazwyczaj są te pasy trzypunktowe, czyli mamy pas, dwa pasy barkowe plus klamrę krokową. I zazwyczaj po prostu robicie tak, robiliście tak, że naciągaliście ten pas, dzięki czemu prawidłowo mogliście naciągnąć system pasów barkowych. Natomiast tutaj zobaczcie, że macie pasy pięciopunktowe, są o dwa pasy biodrowe więcej. Jeżeli będziemy robić w ten sposób, to pasy barkowe się naciągną, ale pasy biodrowe nie i dzięki temu możemy popełniać błędy montażowe. Po to w foteliku mamy zainstalowane takie żółte nakładki na pasach, które pokazują strzałeczki do góry i napisane pull, to znaczy pociągnąć, żeby najpierw dociągnąć luz z pasów biodrowych, a dopiero naciągamy pasy barkowe.
Oczywiście też pamiętajcie o takiej dewizie, że pasy naciągamy tak mocno, jak kochamy swoje dziecko. Jak to po prostu zapamiętacie, to nigdy nie popełnicie błędu montażowego. Natomiast takim testem, żeby sprawdzić, jak pasy są prawidłowo, czy pasy są prawidłowo napięte, jest tak zwany test skubnięcia. Jeżeli po prostu, czy tam szczypnięcia. Czyli jeżeli mogę zrobić coś takiego, to znaczy, że pas nie jest prawidłowo naciągnięty. Więc tutaj po prostu go naciągamy do takich po prostu tak mocno, żeby tu po prostu nie można było go szczypnąć. Fotelik, zagłóweczek, zobaczcie, że też bardzo mocno do góry możemy sobie wysunąć. I też pokażę Wam jedną rzecz, bo jesteście też troszeczkę zawsze tacy zaniepokojeni po grupie zero, że dzieci bardzo mocno pociły się w foteliku, dlatego że wiadomo, dziecko, dziecko siedzi w foteliku, ma naciągnięte pasy, z tyłu jest plastik, gdzieś tam są materiały energochłonne i to powietrze się nie dostaje pod plecy dziecka. W naszym foteliku mamy jedną taką funkcję też, że zobaczcie, tutaj jest wycięty po prostu w plastiku specjalny otwór, tu jest siateczka, tam jest perforowany plastik, żeby były takie kanały wentylacyjne, gdzie powietrze, które dostaje się w samochodzie od dołu idzie, idzie w tą stronę, trafia. I plec, pod plecami również zrobiliśmy takie wycięcie. Zobaczcie, że tutaj będzie widać moją rękę. Nie wiem, czy tutaj na filmiku to będzie widać, ale tu widać moją rękę, dzięki czemu to powietrze dostaje się po prostu pod plecy dziecka. Dodatkowo też fotelik ma też zrobione tutaj też otwory, żeby to powietrze się nie zatrzymywało. Oczywiście to nie jest tak, że w stu procentach jesteśmy w stanie wyeliminować pocenie się, no bo to nie jest możliwe w aucie, szczególnie kiedy dziecko jest mocno dociągnięte pasami, ale na pewno w jakiś sposób obniża po prostu potliwość dziecka, jeżeli chodzi o fotelik Swandoo Marie. Fotelik możemy też oczywiście po-, położyć w czterech pozycjach, czyli mamy maksymalnie pozycję leżącą, mamy dwie pośrednie i typowa pozycja siedząca. W środku w bazie wycięty otwór na rękę, żeby łatwo się dostać do systemu po prostu, do przycisku, żeby położyć. Dodatkowym elementem do ochrony bocznej foteliku jest Side Impact Buddy, który zakładamy zawsze od strony drzwi. Mocujemy go w zależności od której strony mamy fotelik. Mamy dwa gniazda, z jednej i z drugiej strony bardzo łatwo to wyjąć i zainstalować. On poprawia fotelik, jeżeli chodzi o te wyniki przy uderzeniu bocznym. Do fotelika można dokupić sobie szereg bardzo ciekawych akcesorii. Jednym z fajniejszych teraz w takim okresie wakacyjnym jest daszek przeciwsłoneczny. Daszek instalujemy, słuchajcie, sobie za pomocą napków na, yy, na yy, zagłóweczku. Daszek też jest, słuchajcie, wentylowany, co powoduje, że główka się też po prostu nie będzie yy, yy, przegrzewać tam. A daszek jest zrobiony tak, że jak dziecko jedzie, słuchajcie, w trasę, czyli tak jak mamy w tym, w ten sposób, że jedzie i chce coś widzieć, to po prostu daszek chowamy, a wystarczy zrobić dziecko, wystarczy samo oczywiście sobie zrobić, że jak dziecko zasypia i po, albo świeci mu słońce, to po prostu wyciągamy tą dolną część, dzięki temu zasłania nam po prostu te słońce, nie dostaje się i nie drażni dziecka podczas jazdy. Mówię, przy większym dziecku możemy po prostu mieć tak, że to dziecko samo już będzie sobie decydowało o tym, czy po prostu potrzebuje mieć ten daszek, tą część założoną, czy nie, ale tu po prostu zobaczcie, że nie ogranicza widoczności dziecka.
Yy, I ten daszek będzie pasował też do kolejnego fotelika, czyli to jest akcesorium, które nie służy tylko do tego fotelika, ale i do kolejnego.
E, Jeśli jesteś zainteresowany zakupem tego fotelika, zapraszamy do BoboWózki Jelenia Góra.